Będzie siatkówka albo coś takiego, albo będzie ten...
Wielkimi garściami. No i oczywiście cieszyć się chwilą, cieszyć się fantastycznymi. Przepraszam, czy mogę znaczek zakupić? Dziękuję bardzo.
Nie ma pani jeszcze pewnie, co? No to pani czeka. Proszę państwa, proszę państwa, ogłaszam wszem i wobec, że ta pani nie czeka na męża, tylko czeka na męża, bo go po prostu nie ma. No. Rywalizację na ergometrach są proszone do nas tutaj do nas.
Chyba nie za bardzo.
Trzymaj to.
Czekaj, bo tu widzę korupcję jak w Sejmie wychodzi. Czekaj, bo Kukiz musi, poczekaj, czekaj chwilę, moment. Musimy pogadać do ciemnego pokoju. Słuchaj, nie wiem, czy ty chłopaka, ona może strzelać, a co ty postawiła? Ej, czekaj, bo robią większą bramkę, robią, wiesz, pompują.
Dobrze, niech będzie. Kandydatka numer siedem, Patrycja Matczak.
Lucky seven, lucky seven.
Numer siedem, numer siedem, Patrycja Matczak.
O, tak jest, konkretnie.